Rozruba!
Walczycie jak baby!
Zobaczmy no, kto się wziął za łby.
Chcę zobaczyć krew! Wykończ go!
Nadszedł dzień rozpoczęcia zmagań w grupie trzeciej, złożonej z Kurgana, Lestera, Orika i Sengrata. A oto uczestnicy dzisiejszego pojedynku. Łowca smoków z Górniczej Doliny, prawdziwy człowiek czynu, Kurgan. Zaś po drugiej stronie areny czeka były więzień kolonii karnej i członek Bractwa Śniącego, Lester.
Walka.
Halo? Jest tam kto?
Co? Czy chcesz, żebym ci przyłożył w tę twoją kretyńską buźkę?
Daj z siebie wszystko!
Wykończ go!
Daj z siebie wszystko!
Wal z całej siły! Wal z całej siły! Wal z całej siły! Mocniej! Mocniej! Wal z całej siły!
Tak trzymaj!
Wal z całej siły!
Dobrze, tak trzymaj!
Daj z siebie wszystko!
Dobrze, tak trzymaj! Dalej! Mocniej!
Pokaż mu!
Tak trzymaj!
Wykończ go!
Tak trzymaj!
No dalej!
Dobrze, tak trzymaj!
I o to chodzi! Daj z siebie wszystko!
Trzymaj!
To było dobre.
Złoto? Zaopiekuję się nim. Zajmę się twoją bronią.
O rany! Moja głowa!
Pokazałeś mu, kto tu rządzi. Świetnie opancerzony i nieźle wyszkolony Kurgan rozprawił się z Lesterem i zdobył cenny punkt, stawiający go w korzystnej pozycji przed kolejnymi walkami. Zaś pobitego Lestera czeka walka o wszystko. W kolejnej walce grupy numer 3 zobaczymy bratobójczy pojedynek pokornych wyznawców Innosa. Paladyn Orik zmierzy się bowiem z rycerzem Sengratem, który pomyślnie przeszedł fazę eliminacyjną, wygrywając 3 walki. Czy oficer Garonda udowodni swą wartość i powstrzyma zaprawionego w boju Sengrata? Przekonamy się niebawem.